Widzowie, witam was w nowym odcinku. Dzisiaj, słuchajcie, mamy mega mocny update, ponieważ dodali nam boisko, nowe piłki. W ogóle ta piłka, zobaczcie, się mega różni. Zobaczcie, możemy nawet tak robić sobie nią. Yy, mega fajnie. Możemy ją schować? Możemy ją rzucić, widzowie, możemy ją kopać. O, zobaczcie, kopnąłem ją na przykład teraz. Jak widzicie, mamy też takie po prostu na jedzenie, te emotki są takie po prostu, żeby machać, coś tam zbierać. Widzowie. Mm. Mamy też nowe propsiki, na przykład taką mega dużą lampę. No, widzę, można porównać. No, ona jest y, taka jak w sumie ta po prostu zwyczajna. I mamy też taką tablicę wyników. Gustek, przestań mi tu psuć nagrywkę. Ja widzę z tymi ludźmi. Muszę sobie włączyć dźwięk. No, y, widzę, wracając do odcineczka. No, chyba muszę sobie kupić ten prywatny serwer, widzowie. Ale y, co y, wy napiszecie? Mm. Gustek tu do nas nawala, widzowie, ja nic nie zrobiłem nawet. Czekajcie, o, na przykład właśnie taka tablica mamy i możemy tutaj napisać Polska na przykład, no, mogę nawet napisać dla was. Czekajcie, musimy się tu nacisnąć. Polska, widzowie, górą oczywiście, versus na przykład Francja. Dajmy tak Francję i sobie dajmy na przykład, że Polska strzeliła cztery gole, a Francja, o dobra, nawet sześć się zrobiła, tylko cztery, więc no, yy, raczej nigdy nie wygramy z Francją, ale yy, i tak fajnie by było wygrać z nią. No, głosek przestań. Dobra. No i też mamy jakby nowe rzeczy. Tutaj mamy jeszcze taki fajny gwizdek. Tutaj bym głos na chwilę odpalił, widzowie, zobaczcie, posłuchajcie. Słyszycie? No, fajny gwizdek, można sobie tak gwizdać. Mamy też inne, tutaj możemy czerw- żółtą kartkę, czerwona kartka są w sumie. No i tak gwizdek tak słabo wygląda w moich ustach, bo wiecie, ja mam taką połowę z tego skina. No i czy skina mam zmienić, też piszcie w komentarzach, tu możemy zmienić sobie kolor, na przykład na czerwony. Taki polski, widzę, kolorki biało-czerwone. No i widzę, tak to wygląda. Mamy taki stadion, to jak coś jest moje, widzę. Mamy taki sobie stadion po prostu. Tu nawet jest pokazane, jak kopać tą piłeczkę. Ja napisałem stadion, bo tu było coś innego napisane dwa do zera, nie wiem dla kogoś po prostu <laughs> zrobiłem, widzę, jakoś, żeby na ten odcinek to było. Tutaj jakby za bardzo wjeżdżać się nie da, ale chyba się, możliwe to jest, sprawdźmy. Jakbyście pytali, jakie mam Game Passy, widzowie, to zaraz wam powiem, ale zobaczcie, no nawet mamy taki fajny sklepik, można dać jakieś plakietkę, że to sklepik. Tutaj wszystko jest napisane, co jest chyba tutaj.
No ciekawe tutaj właśnie jedzenie takie, żeby ludziom przynosić i widzę, tutaj mamy, no jakby chyba do kiblów, ale jeśli tu wejdziemy, widzę, tu nic nie ma ogólnie w tym kibelku, w tym kibelku też, ale w tym kibelku już coś jest. Nie wiem co to. Czekajcie, bo się nam zamknęło. Widzieliście już chyba, że się otworzyło. Czekajcie, bo coś mi nie działa. Chwilę dłużej może posiedzę, dobra jest. I stąd już pieniądze brałem, mogę jeszcze raz wziąć, widzę, mamy te pieniążki. Nie skasowałem i tak. No i tutaj mamy rożne, no wiadomo, taki raczej dla dzieci bardziej, wiecie, meczyk. W sumie widzowie, no taki dla dzieci, no nie ma co się oszukiwać. Zobaczmy, jak ta piłka tutaj działa. Kurde, widzę, <laughs> nie umiem grać w piłkę. Czekajcie, spróbujemy jeszcze raz. Trafimy, widzę, to będzie piękne okieneczko. No kurde, no nie wiem, co się stało. Dobra, teraz. Widzę, jak kopać nie potrafię, no. Nauczcie mnie. Dobra, widzę, jest różny, jest różny. Halo? No co ja tak... Dobra, widzę, może tak trzeba zrobić? No chyba nie. Czekajcie, trafimy, trafimy to w końcu, obiecuję wam. Nawet jak będę musiał to robić dziesięć godzin, ale dobra, widzę, trafimy. Patrzcie, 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 widzę i się uczcie. Nic nie mówiłem, widzowie. Czekajcie, czekajcie. A możemy też tak chodzić z nią i nagle strzelać? Gole, no. Chciałbym no, szczęść gola w końcu. Idziesz, idziesz z piłeczką, idziesz z koło bramy, no widzę, to się tak trudno gra. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy wam też się trudno gra. I teraz, czekajcie. Ech, ta piłka nawet nie chodzi. No czemu ona leci w drugą stronę? Nie wiem. No co ta piłka robi, widzowie? To, to akurat nie jakoś lewo kopie, tylko ta piłka jest jakaś koślawa. Widzę, zobaczcie, i strzelam. Psa to kopię, widzę, jak to... Siema, Gostek. Eee, płacisz. Nic za darmo. On sobie wziął, wziął puchar, widzę. Ogląda mecz, strzelamy to. Widzę, nie wiem, jak, nie wiem, kto to gra. Jakiś słabiak. Na pewno nie ja. Wiem. Czemu ja stoję na tej piłce? Ja chcę ją kopnąć. Dobra, widzę, ten odcinek chyba już jest, nie wiem, pięć minut. Ale mm, jeszcze jest taki konkurs, że jeśli lubicie pod tym odcinkiem mieć koło lajków, widzowie, to wtedy dwadzieścia losowych osób, napiszcie też swoje niki w komentarzach. Dostanie po prostu, widzowie, ode mnie dodanie do znajomych, więc widzę, warto, myślę, że te lajki zostawiać. A my strzelamy tego gola, widzę, i kończymy też odcineczek, więc mam nadzieję, że wam się podobało, widzę, udało się nam na koniec odcinka. Ja wam dziękuję. Jeśli byście chcieli wiedzieć, jakie mam Game Passy, to mam dwa zakupione Game Passy. Jest to ym, premium y, posiadane, zobaczcie, i Też y, mamy speed y, unlocked, czyli po prostu mamy te dwa. Y, jeszcze żebyście wiedzieli, że was nie oszukuję, zobaczcie sobie, zrespimy na przykład tą terenóweczkę za premium, oczywiście ona jest. I sobie jeszcze mogę tutaj dać, na przykład już nawet jest y, y, tą prędkość, ale mogę dać na dwieście więcej i wtedy będziemy lecieć mega szybko, a ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka.